Witam bardzo serdecznie. Ze mną jest pani Mariola Biela. Witam panią.
Witam bardzo serdecznie.
E, nie jest pani tutaj przypadkowo, bo mieliśmy mieć wykonane pewnego rodzaju pomiary i badania pani pola oddziaływania. No niestety nie doszło do skutku, ponieważ osoba, która miała wykonać te pomiary, akurat się rozchorowała i jest nieobecna.
Tak, podobno ma w przyszły weekend przyjechać i wówczas możemy yy, po prostu, nie, no, po prostu dokona tych, tych pomiarów odnośnie mojej osoby.
Właśnie wszystko,
Tadeusz Moszyński już mnie badał na początku, jak odkryłam około piętnastu, piętnastu lat temu.
Pani Mariolu, wszystko e, rozgrywa się o to, czym Pani oddziałuje, czym Pani leczy. Jest wiele artykułów, w których wykazane jest, że pomaga Pani ludziom. E, I co, po raz pierwszy będzie takie wykonane takie, takie pomiary, czy właśnie już miała Pani kiedyś?
Pierwszy raz byłam badana przez prezesa Stowarzyszenia Radiestetów Bioterapeutów z Poznania, który właśnie on odkrył, że ja posiadam te zdolności uzdrowicielskie i wówczas mi sam zasugerował, że dlatego tak cierpię tyle lat, bo byłam wówczas przez siedem lat tak zablokowana, że byłam leczona przez lekarzy różnych specjalności i oznajmił mi, że jeżeli nie zacznę uzdrawiać poprzez dotyk, to faktycznie to ja to z czasem zacznę się uwalniać od energii skomasowanej w sobie, a ona będzie wówczas zbawienna dla innych. Bo określił moje biopole na około dziesięć metrów. Nie wiedział jeszcze, że nie posiadam polaryzacji po prawej stronie ciała. Dopiero jak byłam właśnie na targach we Wrocławiu, pan Tadeusz Moszyński, radiesteta, który dzisiaj miał być tu obecny, dokonał po raz drugi badania mojej osoby. Tam było takie badanie, jakie kolory posiadam i okazało się, że nie posiadam polaryzacji po stronie, po prawej stronie ciała. A każdy człowiek, nawet energoterapeuci, powinni mieć. A po lewej stronie nie mam, nie mam żeńskiej, tylko mam męską. I na tą stronę właśnie tak tyle lat cierpię.
Co takiego jest w Pani dotyku? Skąd się bierze ta energia? Skąd Pani to pobiera, że potrafi Pani uzdrowić z różnych chorób?
No skąd, no nie wiem, no nie wiem, czy to dar taki Boży, czy no nie wiem. W każdym bądź razie pod, musiałam się z tym urodzić z racji tego, że już od dziecka odczuwałam właśnie takie różne takie objawy, co lekarze nie mogli Nie mogli stwierdzić, że mam takie inne, nie takie normalne jak u ludzi. Temperatura niska ciała, ja mam do dzisiaj trzydzieści cztery stopnie. Yy, ostatnio miałam, nawet spadła mi do trzydziestu dwóch stopni yy, ciała. Yy, yy, po prostu moje ciało jest cały czas, po prostu temperatura ciała jest bardzo, jestem bardzo zimna, mam dreszcze. Dopiero z chwilą jak yy, mam kontakt z chorym człowiekiem, to od razu zdecydowanie lepiej się poczu- czuję. Temperatura, osiągam wówczas temperaturę trzydzieści pięć i sześć stopni, a jeżeli mam trzydzieści sześć i sześć, tak jak normalnie przeciętny człowiek, to ja już się kładę do łóżka, bo mi się wydaje, że ja już mam bardzo wysoką, trzydzieści osiem i, i źle się czuję. Także,
Co na to wszystko medycyna?
o. Jak pan wie, faktem jest, iż bioterapia dzisiaj bardzo popularnym sposobem uzdrawiania, no ale jak wiadomo, jak dotychczas nie została y, jeszcze zaakceptowana y, przez, y, znaczy, y, bioter- faktem jest, iż bioterapia jest dzisiaj bardzo popularnym sposobem uzdrawiania, ale jak wiadomo, nie została zaakceptowana przez medycynę akademicką. Uważam i zupełnie niepotrzebnie, albowiem te dwie dziedziny mogłyby się doskonale uzupełniać, dążąc do tego samego celu, aczkolwiek po drodze stosują zupełnie inne środki. Ja w moim przypadku ja nigdy nie doradzam zaniechania wizyt u lekarza czy odstawienia leku, wręcz przeciwnie. Stosunkowo często kieruję chorych do lekarza specjalisty bądź pierwszego kontaktu celem wykonania niezbędnych badań lekarskich oraz postawienie właściwej diagnozy. I wychodzę z takiego założenia, że gdyby lekarze kiedykolwiek mm, podjęli ścisłą współpracę z, z osobami, którzy się zajmują medycyną naturalną, y, zwłaszcza z, z bioenergoterapeutami, abstrahując oczywiście od tych pseudouzdrowicieli y, czy różnego rodzaju hosztaplerów, którzy właśnie tam psują opinię takim, którzy faktycznie posiadają dar uzdrawiania, to sądzę, że byłoby to niewątpliwie z korzyścią dla obu stron, a zwłaszcza e, dla chorych ludzi, bo wówczas e, i stan zdrowia, bo e, e, wprawdzie chciałam, panie redaktorze, nadmienić, że mm, e, e, można e, uzdrowić pacjenta z wielu niebezpiecznych chorób, zwłaszcza tych przewlekłych, ale tylko pod warunkiem, jeśli będą zalecenia lekarskie przez chorego respektowane. Ja dzisiaj mówię, że współcześni lekarze powinni brać przykład z wspaniałego lekarza właśnie profesora Juliana Aleksandrowicza, który w latach osiemdziesiątych cała Polska go znała. I on jako jeden z nielicznych nie negował bioterapii, wręcz przeciwnie. Twierdził tak, że, biote- że przysięga Hipokratesa nakazuje, aby wszelkimi możliwościami służyć chorym ludziom po to, aby móc ich uwolnić od cierpienia, bądź zniwelować w jakimś stopniu to ich cierpienie. I będąc wówczas profesor, dyrektorem trzeciej Kliniki Chorób Wewnętrznych w Krakowie, Ściśle współpracował ze znanym uzdrowicielem Hubertem Röntgenem, gdzie przy jego udziale przeprowadzono różnego rodzaju eksperymenty w odniesieniu do ludzi chorych na hemofilię. Nawet okazało się, że w badaniach in vitro e, krzepliwość krwi spadała do, o, przeciętnie o pięćdziesiąt procent. E, pan profesor Aleksandrowicz e, niejednokrotnie wysyłał nawet helikopter po tego uzdrowiciela, gdyż on był wówczas ostatnią deską ratunku. Zresztą to był e, człowiek wspaniały, był autorem wielu książek medycznych, takich jak Sumienie ekologiczne, Kuchnia i medycyna i Nie ma nieuleczalnych chorób. Wiele, wiele jeszcze można powiedzieć wspaniałych o, ni, o, nim, o nim rzeczy.
Wracając do pani daru, ile to już lat tak naprawdę?
Ja zajmuję się od y, swojej zdolności, te predyspozycje uzdrowicielskie odkryłam stosunkowo późno. Było to piętnaście lat temu, ale zanim odkryłam, to y, moja historia życia do tego okresu to było jedno wielkie cierpienie, wielka gehenna. Doświadczyłam naprawdę wiele, wiele krzy- krzyży. W wieku trzydziestu czterech lat zachorowałam, byłam nawet w śmierci klinicznej. Lekarze nie potrafili zdiagnozować przyczyny moich objawów. No, byłam nawet dwukrotnie reanimowana, przetaczano mi dwukrotnie krew. No i dzięki Bogu jakoś udało się, przeżyłam po zabiegu operacyjnym.
To było w różnych odstępach czasu te śmierci?
Tak, to, no to że w ciągu roku, bo ja praktycznie cały rok przebywałam w szpitalu. No i wtedy, jak już sukcesywnie zaczęłam dochodzić do siebie, to można powiedzieć, że za rok no, przyszło następne cierpienie. Po prostu w jednym dniu zablokowałam jakaś ogromna, potężna siła, także praktycznie nie funkcjonowałam przez okres siedmiu lat. Jeździłam po lekarzach w całej Polsce, przebywałam na różnych oddziałach. Każdy krok to dla mnie było piekło. I teraz z perspektywy czasu wiem, że ja nie miałam tej polaryzacji po prawej stronie, bo ja miałam ucisk po prawej stronie. Temperatura mi spadała, no praktycznie nic nie mogłam wykonywać, żadnych czynności podstawowych.
Ale czy dowiedziała się pani, w jaki sposób można stracić tą polaryzację?
Ja już nie wiem, bo ja różnymi tam wydzielam różne kolory. Tutaj nawet przywiozłam panu redaktorowi powiedzieć w komórce, bo któregoś dnia, no niedawno, miesiąc temu, zdjęłam zegarek wieczorem i po prostu okropnie się przestraszyłam, bo tak jak gdyby mi ktoś pędzlem takiej wielkości zielony pas, kolor się ujawnił. Mnie Często się pojawiają, takie rany mi się otwierają na dłoniach.
No ale jak to zrozumieć? Jak ktoś, kto ogląda, jak może zrozumieć, że się otwierają Pani rany? Jak to wygląda?
Znaczy, ja miałam świadków, bo były dwie dziewczyny. Jedna pacjentka z, z, z Niemiec, której właśnie zlikwidowałam, od razu może przy okazji powiem, miała całą twarz pokrytą trądzikiem różowatym, wyglądała strasznie. I ona właśnie była świadkiem, że przy mnie się otworzyły i z chwilą jak, bo one zanikają pod wpływem wody. I ona właśnie kam, komórką właśnie robiła zdjęcie, że wymyłam ręce i, i nie było nic, zniknęły. Ja miałam tutaj kiedyś taki, naprawdę strasznie się wystraszyłam, bo miałam tak jakby po prostu ktoś szkłem mi głęboko taką falującą ranę wieczorem i krew taka była ciemna. Było tu mniejsze, tu było mniejsze i tak z godzinę siedziałam i panie redaktorze, i poszłam wymyć ręce i twarz i za nie mówiłam. W sekundzie tego nie było. A później to już byłam przyzwyczajona, bo różnego rodzaju.
Ale czy odczuwa Pani jednocześnie ból, tak jak, jaki jest przy, przy takiej ranie?
Tak, ja odczuwam ból. Dzisiaj też dotknęłam coś, cokolwiek już mi się otwierają te rany. To są takie kilka rodzajów. Jest tak, jakby pan y, otwierał puszkę od konserw. Y, ostatnio miałam cały miesiąc to. I drugi rodzaj jest y, jak o, pobrudzona truskawkami, piecze. I trzeci rodzaj właśnie takie mocno głębokie. To jest bardzo uciążliwe, bo nie mogę nożyczek, noża. O teraz o też nie wiadomo, coś dotknęłam i już.
My na pewno spotkamy się jeszcze w studio, więc będzie mogła Pani pokazać te różne materiały, które Pani posiada. Tym bardziej zresztą, że jest teraz Pani w Sobótce i tam jest taki program organizowany przez telewizję N T V, w którym bierze Pani udział, więc to też jest dosyć, dosyć optymistyczne, że można pomagać innym ludziom.
Tak, ja pomogłam wielu ludziom na różne dolegliwości, takie jak migreny, yy, zaćma. Pan odzyskał wzrok po udarze. Z chwilą tylko go dotknęłam za rękę, yy, yy, tarczyca, niedoczynność, nadczynność, yy, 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 przykurcze kończyn, przykurcze kończyn, yy, różnego rodzaju dolegliwości reumatyczne. Yy, Wielu, wielu pan, panom wylecz, uzdrowiłam z choroby, jaką jest już to zaawansowanej prostaty, polipy, kamica nerkowa, żółciowa, kobiece choroby. Wiele, wiele, dużo, a najbardziej, największe rezultaty, najwięcej ludzi uzdrowiłam z chorób skórnych, jaką jest łuszczyca.
Jak wygląda sprawa samego uzdrowienia? Czy przychodzą do Pani i jest istotne, na co cierpi klient, pacjent? Czy nie jest to ważne, tylko ważne jest to, co Pani mówi, na co się uskarża i Pani tylko na przykład dotyka? W jaki sposób Pani działa?
Ja dotykam, u mnie tak y, y, Podstawowy taki zabieg to wykonuję najpierw re- relaksacyjny masaż głowy, bo wiadomo, tutaj się zaczyna kanał energetyczny i potem całe po prostu delikatny masaż całego praktycznie ciała. Do tego przygotowuję wcześniej wodę na okłady, zwykłą wodę z kranu nacieram do pół godziny i tą wodą ciepłą robią sobie osoby, które mają, borykają się z chorobami skórnymi, okłady. Dwa, trzy razy dziennie ciepłą wodą. I ponadto w przypadku chorób skórnych to też właśnie krem Bambino naj, najbardziej skuteczny z tlenkiem cynku. No i wodę do picia nie, nie, niegazowane, bo te, ta woda ma ogromny wpływ, jeżeli ktoś ma problemy żołądkowo-jelitowe, zwłaszcza wrażliwe jelito. Też pokonałam chorobę, chorobę kronieckiego jelita. Dziewczyna była jedynie u mnie tylko raz i następnego dnia jakby ręką odjęło, do dzisiaj ma spokój.
No ale wie pani, że to jest bardzo zaawansowana choroba. Jak, jak to wytłumaczyli w takim razie lekarze? Czy ta osoba powiedziała pani, co było dalej z tą chorobą, jak, jak to medycyna zaakceptowała?
No, trudno mi jest po, powiedzieć, jak, jak, jak tam, czy tam te osoby, które miały, znaczy ja, ja jedyna osoba, która potwierdziła moje uzdrowienie u lekarza, to był pan, który w dwa tysiące dziesiątym roku zachorował na nowotwór złośliwy migdałka. Za miesiąc po moich zabiegach musiał zostać poddany chemioterapii i po tej pierwszej chemioterapii wykonano badania, wy, wykluczono, yy, znaczy przede wszystkim zniknął ten guz i, i wykluczono wszelkie komórki nowotworowe. Yy, no więc yy, oznajmił panu lekarzowi, że korzystał yy, właśnie z takiej terapii u mnie i pan doktor lekarz onkolog Zielonej Góry zasugerował, że nie będę panu, przerywamy chemioterapię. Jeżeli stan pana się pogorszy, to w każdej chwili możemy podjąć dalszą kurację. I jedynie tylko jeździł do kontroli, jeździ sądzę nadal, no i od czasu do czasu do mnie. Do dzisiaj bardzo dobrze funkcjonuje, bo ja mam z nim kontakt. Ja nawet przez telefon wyleczyłam panią, która miała nowotwór piersi.
Czyli oddziaływanie również na odległość.
Tak, ale nie wiedziałam, bo teraz dopiero trzy takie przypadki z perspektywy czasu zaczynam sobie kojarzyć. Chłopak, który miał łuszczycę na głowie, rano się obudził, nie ma nic, tylko, tylko dzwonił, że zapis, zapisać się na wizytę u mnie. Potem miałam teraz przypadek ostatniej pani yy, Jadzia. Ona mówi, że w każdej chwili potwierdzi to, że bardzo cierpiała wiele, wiele długich lat na czeraki. Yy, to było bardzo uciążliwe, bolesne, bo to wiadomo, w miejscach intymnych i stwierdziła, że po mojej drugiej rozmowie Wieczorem udała się pod prysznic i za nie mówiła. Nie ma nic.
Jest to niesamowite. Gdyby
Ale telefon nie miałam przy uchu, tylko na głośnik i taka.
Pani, Pani Mariolu, gdyby chcieli Państwo napisać do Pani, skontaktować się jak najprościej.
E, najprościej to jest, mo, mo, e, e, może telefon podam, pięćset dwanaście siedemset dwadzieścia sześć czterysta sześćdziesiąt dziewięć. E, jestem też na Facebooku oraz maila b mariola iwona gmail kropka com.
Dużo Pani rozmawia z ludźmi, dzwonią do Pani.
Także w mojej działalności generalnie nieodzownym elementem terapii jest y, rozmowa z chorym człowiekiem, bo sądzę, że podczas tak spokojnej konwersacji u chorego rozładowuje się napięcie, wycisza się on oraz uspokaja. Jak wiadomo, ciało człowieka jest nierozerwalnie połączone z psychiką i wobec powyższego uważam, że taki bezpośredni, takie wsparcie psychiczne ma ogromne znaczenie w znacznie szybszym powrocie do zdrowia. I moja terapia właśnie na tym polega, przede wszystkim na rozmowie długiej, z, z, z chorym człowiekiem.
Czego?
Bo człowiek jak przychodzi, no to ja sądzę, że ja wychodzę z takiego założenia, że chory człowiek z chwilą, czy to znajduje się w gabinecie lekarskim, czy u bioenergoterapeuty, pragnie przede wszystkim, żeby go wysłuchać, pocieszyć i dać mu takie światełko nadziei na wyzdrowienie. Trzeba mieć przede wszystkim czas i serce dla chorego człowieka. Podobno jestem tak postrzegana.
To bardzo optymistyczne. Bardzo Pani dziękuję. Zapraszam już dzisiaj do, do, do studia. Czego mogę Pani życzyć na zakończenie?
No, żeby moja temperatura ciała była troszkę wyższa, bo też bardzo cierpię z tego powodu.
Czyli to jest, nadal odczuwa Pani pewnego rodzaju dyskomfort, uciążliwości, które przeszkadzają w Pani życiu.
Bardzo. No, zwłaszcza ja jak jestem sama w domu, to bardzo cierpię. Nie wiem, dwa, trzy razy dziennie pod prysznic muszę iść gorący.
Życzę zatem wszystkiego dobrego. Bardzo Pani dziękuję.
No, kłaniam się i wszystkiego dobrego. Dziękuję serdecznie za rozmowę.